Porównując rower Gianta do roweru Orbea, rower Orbea wypada lepiej jakość cena. Cześć, dzisiaj porównamy dwa rowery górskie dla początkujących. Będzie to Orbea Onna dwadzieścia dziewięć trzydzieści oraz Giant Talon trzy. Obie marki stosują amortyzatory sprężynowe, ale Orbea stosuje również amortyzatory powietrzne, które mają większą ilość regulacji, dzięki czemu możemy dostosować je bardziej pod swoje preferencje. Teraz przejdziemy do napędów. Oba rowery stoją na dwóch blatach z przodu. Giant stoi na przerzutce Altus ośmiorzędowej, Orbea za to na przerzutce Deore dziesięciorzędowej, co przekłada się na lepszą efektywność w trakcie podjeżdżania oraz zjeżdżania. Hamulce w Giancie są to Tektro M dwieście siedemdziesiąt pięć, w Orbei M T dwieście. Hamulce są tej samej klasy, ale przez klientów lepiej oceniane są Shimano M T dwieście. Podsumowując, Giant Talon trzy jest dla osób początkujących i średnio zaawansowanych rowerzystów górskich. Jeśli zależy Ci na porządnej aluminiowej ramie i markowym rowerze, nie na najlepszym osprzęcie, Giant Talon trzy jest dla Ciebie. Rower Onna trzydzieści jest dla bardziej wymagających rowerzystów oczekujących wyższej klasy napędu oraz hamulców Shimano. Jeśli zależy Ci też na amortyzatorze powietrznym o większym zakresie regulacji, rower Onna dwadzieścia dziewięć trzydzieści jest dla Ciebie.